Parking pod fortem Rothenberg. O, jest przy drodze, no ale to jest droga jakaś lokalna. Wyżej, bliżej fortu jest też parking, ale no obecnie jest zamieniony na jakiś skład budowlany, gdzieś coś remontują. No pewnie za jakiś czas to się zmieni, no ale obecnie no, jest to zagrodzone. Jest obok jeszcze taki no, mały parking, ale tak raczej słaby na nocleg, także jakby ktoś chciał nocować pod fortem, no to raczej tutaj jest chyba najrówniej i najwięcej miejsca i tak najfajniej w tym regionie. No tutaj ktoś nocuje, jeszcze śpi. Także tak ta miejscówka wygląda. My tu nie będziemy nocować, bo jesteśmy rano, ale zatrzymałem się, żeby pokazać wam to miejsce, może komuś się przyda.